Z tej strony Agnieszka Pasieka-Adamek z Przedsiębiorczego Architekta. Zapraszam Was na podcast, w którym dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem z zakresu projektowania wnętrz i prowadzenia studia projektowego.
Dzisiejszy temat: jedna rzecz, przez którą straciłam w ostatnim projekcie wnętrz dwadzieścia godzin. Jeżeli jeszcze się nie zapisaliście do narzędziownika architekta, czyli do takiego newslettera, który przychodzi co poniedziałek, jest w nim kilka tysięcy projektantów, architektów wnętrz, to koniecznie to zróbcie. Macie link albo w bio na Instagramie, albo na Facebooku też możecie sobie zobaczyć, na, na grupie Przedsiębiorczy Architekt, na fanpage'u Przedsiębiorczy Architekt, na YouTubie. E, wszędzie ten link jest dostępny. E, jestem ciekawa, czy Wy też macie takie historie właśnie, jakie dzisiaj ja będę do Was tutaj, e, będę Wam dzisiaj opowiadała. Czyli jedna rzecz, przez którą straciłam w ostatnim projekcie wnętrz dwadzieścia godzin. Jeżeli nie chcecie tracić czasu, to ja też mam opracowany system, jak sobie to wszystko poukładać. Ale teraz opowiem Wam trochę o tej historii. Zrobiłam sobie notatki, żeby o niczym nie zapomnieć. I muszę Wam powiedzieć, że tracimy czas, najwięcej tr- czasu tracimy wtedy, kiedy coś nie do końca robimy poprawnie. Czyli jeżeli mamy brief, czyli wytyczne projektowe, to w ogóle jeżeli mamy brief, tak, bo dużo osób ten brief ma zrobiony tak bardzo słabo i dlatego bardzo długo robi cały proces projektowy. I to przerobiliśmy już i w Akademii Przedsiębiorczego Architekta, jeśli chodzi o członków, czy o klub Przedsiębiorczego Architekta, czy na grupie, mnóstwo osób po prostu przepala bardzo, bardzo dużo czasu właśnie ze względu na to, że albo tego briefu nie ma, albo on jest zbyt ogólny, tak? Zbyt ogólny, nie ma szczegółów, nie ma akceptacji klienta, nie ma całej gdyby strategii, procedur tego briefu. I teraz wiedzieć to jest jedno, a stosować drugie. Miałam taką historię właśnie, że projektant nie, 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 nie przeanalizował tego dokładnie, co było w briefie, nie zrobił też wszystkich rzeczy, które były w briefie i to skutkowało tym, że po pierwsze musiały być robione poprawki, czyli był stracony czas na zrobienie nowych wizualizacji, potem trzeba było je wrzucić do katalogu, opisać, trzeba było zrobić nowy brief, trzeba było zrobić dodatkowe spotkanie. Ja musiałam przyjechać i wszystkie te rzeczy jak gdyby powyłapywać, pozmieniać, posprawdzać i tak naprawdę źle zrobiony brief skutkuje tym, że jak gdyby się odbijamy i w tym pierwszym etapie zamiast zrobić wszystko super, to wracamy do punktu wyjścia, czyli do briefu. Więc tutaj kluczowe jest to, żeby ten brief był dobrze zrobiony. I czego w briefie mm, może zabraknąć albo czego brakuje w y, projekcie. Jeżeli brief nie jest taką naszą checklistą, czyli jeżeli tworzymy go, czytamy go ogólnie, a potem robimy projekt i nie sprawdzamy punkt po punkcie, czy wszystko nanieśliśmy, No to jest jeden pierwszy główny problem, że nie będziemy tego wszystkiego mieli uwzględnionego na modelu trzy D i potem jak zrobimy wizualizacje fotorealistyczne, one po prostu będą błędne i stracimy czas na zrobienie wszystkich wizualizacji. Czyli jeżeli na przykład mamy pięć pomieszczeń i w każdym robimy dwie widu-, dwie wizualizacje fotorealistyczne, to musimy zrobić, o, i, i wszędzie mamy gdzieś jakiś błąd, to musimy zrobić dziesięć wizualizacji fotorealistycznych, do tego jeszcze jakieś screeny, rzut z góry, inne układy, inne widoki, rzuty na ten projekt, na przykład w formie J P G. No i to zabiera nam czas i komuś by się wyda- mogło wydawać, że słuchajcie, to jest tylko pięć minut, ale potem się okazuje, że to wcale nie jest pięć minut, bo to można oczywiście sprawdzić w Excelu. Jeżeli pracujecie na moim Excelu planowania godzin pracy architekta, gdzie mamy podział na wszystkie etapy projektowe i na wszystkie podkategorie, to tam w rubryce wpisujecie sobie, ile co zajmuje czasu, więc potem łatwo sprawdzić przy pomyłce, ile czasu zajmie nam zrobienie tych wizualizacji po raz kolejny, tak? W zależności oczywiście od tego, jakie mamy oprogramowanie, jaki mamy szybki komputer, jaka karta graficzna, ile RAM, w ogóle na jakim programie pracujemy. No i nagle się okazuje, że na wizualizację musimy poświęcić dodatkowo cztery czy pięć godzin, w skrajnych przypadkach nawet osiem godzin. Tak jak mówię, zależy to od komputera, od szybkości. Do tego dochodzi, w ogóle zanim jeszcze zrobimy tę wizualizację od nowa, musimy tak naprawdę znowu prześledzić, co było nie tak i czego potrzebuje ten klient i sprawdzić to, tak? I jakie błędy są najczęściej popełniane? Na przykład pierwszy błąd, oprócz tego, że nie ma, albo może zacznę od tego. Pierwszy błąd to jest brak briefu. Drugi błąd, niedokładny brief. Trzeci błąd, brief nie jest checklistą, czyli po zrobieniu projektu nie sprawdzamy, czy wszystko jest. I na przykład tu brakuje nam zegara, tu brakuje nam komody, tu nam czegoś brakuje. Gdzieś miała być cegła czerwona, a jest pomarańczowa i, i już ta cegła się nam nie zgadza, tak? Czwarta rzecz to jest, dotyczy na przykład kolorystyki. Mamy jakiś, jakąś paletę kolorystyczną, o ile w ogóle macie ją w briefie, bo bardzo dużo osób nie robi w ogóle palety kolorystycznej i na przykład pyta się klienta, jakie kolory lubi i ten klient mówi na przykład, że lubi niebieski, srebrny, czarny i biały, no ale jakie niebieskie, jakie odcienie? No i tego też nie ma. Kolejny błąd to jest właśnie związany z kolorami, czyli na przykład mamy jakiś akcent kolorystyczny w błękicie i nagle pełno dodatków jest w błękicie, wszystko jest w błękicie. Pufa, wazon, stolik, jakiś fotel, jakaś półka, jakieś dekoracje i po prostu nagle wszystko jest i jeszcze w tym samym odcieniu niebieskiego. Wszystko jest takie samo. Tutaj bardzo ważna jest umiejętność nauczenia się wydobywania takich niuansów i, i tych informacji, które gdzieś są ukryte między wierszami, jak rozmawiamy bądź piszemy z klientem. I tutaj to nie może być mm, zostawione same w sobie. Tutaj trzeba zrobić paletę, trzeba dopytać się na spotkaniu, na żywo albo online, czy ten odcień jest dobry, żeby po prostu nie robić czegoś od nowa. Kiedyś miałam taką sytuację, że był wybrany konkretny kolor zielony, to był taki bladozielony, no i projektant pomyślał, że to jest kolor miętowy i zastosował miętowy, a to był taki kolor o wiele cieplejszy, czyli nie był taki chłodny i wszystkie wizualizacje trzeba było zrobić od nowa. Więc tutaj jedno pytanie może uchronić Was przed robieniem całego projektu od nowa, więc tutaj skupcie się na tym i też trzeba dopytać się o ilość tych akcentów kolorystycznych, o jakieś takie detale. Im lepiej jest zrobiony formularz z pytaniami do klienta, tym potem mniej pytań zostaje na spotkaniu, więc ten formularz cały czas staramy się ulepszać. Ja w tym tygodniu też będę go, będę formularz mój ulepszała. Także zawsze można coś jeszcze dodać i po każdym spotkaniu z klientem można wyciągnąć jakieś wnioski i nowe pozycje formularzu online z pytaniami do klienta dać. Kolejny, kolejny błąd, jeśli chodzi właśnie o to, że ten projekt nam się przedłuża i tracimy ten czas, to są koszty, czyli po pierwsze w briefie nie mamy kosztorysu, albo mamy kosztorys, ale on nie jest zrobiony szczegółowo, brakuje iluś pozycji, na przykład założenie chociaż ogólne dotyczące żarówek, listew przypodłogowych, podkładów, podpanele laminowane, czy donic roślin i tak dalej. Te wszystkie elementy też kosztują i nawet jeżeli one będą w budżecie dodatkowym i ktoś będzie rośliny czy jakieś poduszki kupował później, bo budżet po prostu ten podstawowy tego nie uciągnie, to i tak musimy mieć świadomość, ile co kosztuje i właśnie chcemy, żeby klient też miał tą świadomość i łatwiej nam operować na briefie, bo jeżeli klient ma wymagania i pokazuje nam kuchnię na zamówienie z frezowanymi frontami w odpowiednim odcieniu i piękne blaty z konglomeratu kwarcytowego w kolorze białym z żyłką imitującą marmur, a ma na kuchnię około dwudziestu pięciu tysięcy, no to wiemy, że to jest po prostu niemożliwe do zrobienia i on musi po prostu podjąć decyzję, co w takiej sytuacji robi, czy bierze jakieś gotowe meble i blat z laminatu, czy z czegoś rezygnuje, czy skądś zdobędzie te pieniądze, bo różnie to, słuchajcie, bywa, tak? Więc tutaj jest to ważne, aby klient był uświadomiony, a nie da się tego zrobić, jeżeli nie wklei się budżetu wstępnego do briefu. Ja to oczywiście wszystko szczegółowo też omawiam w szkoleniu o robieniu briefu i też jest wzór briefu na platformie agnieszka pasieka adamek kropka com, także też możecie sobie zerknąć. Po-, pojawiają się też, słuchajcie, takie problemy związane z detalami i z niuansami, czyli na przykład oświetlenie. Warto pokazać klientowi, że oprócz tego oświetlenia takiego dekoracyjnego mamy punkty, które doświetlają na przestrzenie pomiędzy lampą nad stołem, czy pomiędzy lampą nad stolikiem kawowym i tak dalej. I że w momencie, kiedy mamy tylko dwa punkty w salonie, który jest połączony z kuchnią, zrobione przez dewelopera, to może być ciutkę za mało i tutaj trzeba by było pokazać, jakie są opcje, jakie są rozwiązania. Te, te rzeczy można też pokazać w briefie, dzięki temu Unikniemy sytuacji, że robimy na przykład oświetlenie punktowe, a ktoś chce szynoprzewody. Zrobimy szynoprzewody, a ktoś chce liniowe. Zrobimy liniowe, a ktoś chce po prostu tylko plafony na cztery źródła światła. To są takie małe detale, nam się wydaje, że to wszystko pasuje, co zaprojektowaliśmy i ładnie wygląda, ale klient może czegoś nie lubić, mieć złe jakieś tam doświadczenie i nie chcieć czegoś i przez to Wy macie poprawki. Jeżeli chcecie tego uniknąć, to po prostu najprostszym rozwiązaniem będzie zapytać się, co się podoba, a co nie. I to zrobić oczywiście w formie wizualnej, czyli pokazać te rozwiązania i te opcje w briefie. Słuchajcie, kolejna rzecz. Rozwiązania smart home. Warto o to zapytać. Parapety. Ja teraz troszeczkę będę wymieniała rzeczy, o których zapominamy, tak? Czyli czy, czy w ogóle trzeba dobrać parapety, czy one na przykład są już w standardzie deweloperskim. Jeżeli tak, jakie mają kolory? Co z stolarką okienną? Jakie, jaka będzie kolorystyka drzwi i okien? Czy jakiś wpływ na to mamy, czy nie mamy, tak? Omówić rodzaje podłóg pod kątem użytkowania tego, jakie, ma, jakie mają potrzeby klienci. Czy to będzie panel laminowany, czy to będzie winyl, czy to będzie deska lita, czy to będzie deska trójwarstwowa. Kłaniają się też rzeczy związane z ogrzewaniem, czy będzie pompa ciepła, czy będzie rekuperacja. Też musimy o tym, słuchajcie, wiedzieć, bo pojawią się jakieś sufity podwieszane, pojawią się anemostaty i tam może dojść do kolizji w naszym projekcie, więc tego nie możemy zostawiać na koniec. My musimy to, po, to ustalić już na samym początku, tak? Więc na to zwróćcie też uwagę, rozmawiając z klientem i uwzględniając to też w briefie. Na to najwięcej czasu tracą właśnie projektanci, jeżeli robią poprawki. Jeżeli chodzi o podłogi, jeżeli nawet mamy wybraną już jakąś podłogę, jakiś rodzaj podłogi, to też warto porozmawiać o odcieniach, o kolorach, co oni preferują. Być podłoga na ogrze-, na przykład panel na ogrzewanie podłogowe, czy ma mieć cztery rowki, jaką ma mieć klasę, klasę ścieralności, czy ma być odporny na wodę. Może niektóre rzeczy nie wpłyną bezpośrednio na wizualizację, ale potem mogą wpłynąć na to, że będziemy na przykład coś musieli zmienić w projekcie kuchni, bo okaże się, że w szafkach mają być jakieś konkretne systemy, a do tych systemów musimy inaczej mieć przeprojektowaną kuchnię. Jeżeli budżet jest ograniczony, im bardziej jest ograniczony, tym bardziej szczegółowo trzeba omówić każdą rzecz, żeby klient świadomie wybierał, z jakich materiałów chce mieć zrobioną tę kuchnię, na co, na co go, słuchajcie, stać, a na co nie. No bo potem nie będzie mógł tego projektu po prostu zrealizować. Co nam po budżecie, który dostajemy na koniec projektu, jeżeli my na przykład mamy budżet trzysta tysięcy, a na koniec projektu, jak projektant zaczyna liczyć wszystko, co powkładał i wysyła do wyceny meble do stolarza i potem do ekipy remontowej, okazuje się, że z trzystu tysięcy robi nam się na przykład osiemset, tak, albo siedemset. No to skąd potem ta osoba ma wziąć te pieniądze? Więc tutaj to jest, słuchajcie, kluczowe. I teraz tak, co można zrobić, żeby ten proces przyspieszyć?
dwudziestego do dwudziestego siódmego lutego będzie druga edycja kursu o sprawnym procesie projektowym. I my w zeszłym roku dodaliśmy tam bardzo dużo narzędzi, szablonów po analizie Waszych potrzeb, jak zrobiliśmy ankiety, czego Wam brakuje i po tym, jak ja obserwuję, jak pracuję z Wami jeden na jeden czy w akademii, jakie są Wasze problemy. I głównym problemem jest problem z zarządzaniem projektem, tak? Z umiejętnością rozpisania projektu na etapy, na poszczególne moduły i bloki oraz y, brak umiejętności automatyzacji, przyspieszenia całego procesu projektowego. I jak to, słuchajcie, można zrobić? Można to zrobić za pomocą checklist, za pomocą szablonów i gotowych wzorów. Gotowych wzorów maili do klienta na każdym etapie, gotowych maili, które są przed tym jeszcze, jak pozyskamy klienta. Do tego jest bardzo dużo fajnych narzędzi i my te narzędzia zgromadziliśmy, część rzeczy dodaliśmy i pojawił się cały dodatkowy, słuchajcie, moduł. Czyli ten kurs ma cztery moduły, w tym dwa moduły są merytoryczne i dwa praktyczne, które pomogą Ci wdrożyć wiedzę. Czyli będziesz brać gotowe szablony, wklejać do siebie, uzupełniać o swoje dane i gotowe. I cały system można sobie wdrożyć dosyć szybko i potem będziecie z tego systemu mogli korzystać wiele, wiele lat. To jest cztery i pół godziny nagrań. Możecie sobie to rozłożyć na na przykład cztery tygodnie albo codziennie po na przykład półtorej godziny. Ważne jest to, żeby od razu, jak coś przerabiacie, od razu wdrażać szczególnie te rzeczy, gdzie macie narzędzia. To jest niesamowity, słuchajcie, efekt, jak na przykład robicie jakiś projekt bardzo, bardzo długo i nagle wchodzicie w ten system, którego ja uczę i cały proces się skraca na przykład o połowę w pierwszym. I oczywiście do tego jest opór, tak? Ludzie różnych rzeczy nie chcą zrobić, bo myślą, że stracą czas, bo muszą coś jednak wdrożyć, ale potem po wdrożeniu jest efekt wow. No i ten efekt wow jest super, bo <laughs> piszecie do mnie, że to jest niesamowite, że na przykład zrobiliście projekt i nie macie żadnych poprawek. Żadnych, tak? Oczywiście to nie będzie tak zawsze, to, się, to, to nie ma co się łudzić, ale naprawdę można ten proces skrócić, jeżeli to się wszystko dobrze zrobi. Macie dwadzieścia dziewięć, słuchajcie, lekcji, czyli te cztery moduły są podzielone też na lekcje, w tym czternaście lekcji z samymi gotowymi narzędziami i szablonami, czyli bierzecie, kopiujecie, wklejacie, kopiujecie, wklejacie do maili, do checklist, do każdego etapu procesu projektowego. Ja oczywiście najpierw Was wprowadzam, a potem Wy wykorzystujecie narzędzia. Ten kurs nazywa się Sprawny proces projektowy, czternaście skutecznych kroków od pierwszego maila do klienta, aż po, słuchajcie, nadzory, czyli każdy krok, który jest w procesie, jest przeze mnie omówiony Jest pokazane, jak to ma być, jak to będzie działało szybciej i do tego są gotowe rzeczy do, do wdrożenia. Czyli jeżeli chcecie, żeby Wasze projekty były krótsze, żeby się nie przeciągały, macie problem z tym, że robicie bardzo dużo, że pracujecie bardzo dużo godzin dziennie, że na przykład pracujecie wieczorami albo w nocy, albo w weekendy, macie problem w ogóle z orga-, zorganizowaniem całego procesu projektowego, no to ten kurs pokaże Wam, jak to wszystko zrobić i uprościć, i skrócić i dzięki temu po prostu zyskacie czas na, na odpoczynek, na edukację, bo Wy musicie się cały czas rozwijać, i na planowanie. Planowanie jest tutaj bardzo ważne, bo planujemy nie tylko to, co się dzieje w naszej pracy, ale planujemy też swoje życie prywatne. Planujemy dla zdrowia, kiedy idziemy na jakieś ćwiczenia, dla zdrowia, kiedy robimy badania, kiedy spacerujemy, kiedy pływamy, kiedy jedziemy na wakacje i te wszystkie rzeczy warto, aby znalazły się na, na naszej liście priorytetów, bo dzięki temu praca, którą będziemy wykonywali, będzie dla nas przyjemniejsza, mniej będziemy mieli stresu, będziemy po prostu zdrowsi. No i nie będzie takiej sytuacji, że pracujemy, pracujemy i te życie prywatne gdzieś nam się tutaj rozsypuje, bo nie mamy czasu, od, aby zadbać na przykład o relacje. Czyli ten kurs będzie dla Was, jeżeli właśnie macie takie problemy, nie wiecie, jak na przykład cały proces skrócić, jeżeli na przykład tracicie ochotę na projektowanie, bo coś Wam właśnie nie działa od kilku lat, męczycie się z pracą z klientem. Uwaga, jeżeli macie problemy w wypracowaniu różnych rzeczy, to też w tym kursie pokazuję, jak sobie te wszystkie rzeczy poukładać i jak z tym klientem współpracować. Pokazuję cały system w ogóle krok po kroku pracy, który zmienił tak naprawdę moje życie. Ja to wdrażałam od wielu lat i cały czas ulepszałam. Potem zebrałam to razem w całość i na podstawie tego, znaczy najpierw powstawały poszczególne kursy, potem powstał właśnie kurs Sprawny Proces Projektowy, czyli czternaście skutecznych kroków od pierwszego maila klienta po nadzory. I tak rzeczywiście jest, że ja pokazuję, w, przechodzimy przez czternaście kroków, można by było sobie powiedzieć, że to jest takie dwa tygodnie intensywnej pracy i robimy po kolei różne działania, tak żeby ten proces u nas zaczął funkcjonować normalnie. Bo najczęściej jest tak, że skupiamy się na logo, skupiamy się na stronie W W W, zaczynamy robić spontanicznie projekty, nie mamy żadnego procesu, nikt nas nie uczy tego procesu, po prostu robimy projekty. I im więcej ich robimy, doświadczenie jest coraz większe, ale szwankuje to, jak zarządzać tymi projektami w czasie, a czas mamy taki sam, tak? Każdy ma dwadzieścia cztery godziny na dobę i nie może dwadzieścia cztery godziny na dobę pracować, bo nasz organizm nie jest w stanie tak funkcjonować. My musimy po prostu odpoczywać Musimy jeść, musimy się relaksować, musimy mieć kontakt też z drugim człowiekiem, żeby nasz mózg dobrze działał i żeby wszystko dobrze funkcjonowało. I teraz w tym linku, jak sobie wejdziecie do tego kursu, bo tak jak powiedziałam, kurs rusza dwudziestego lutego, ale już teraz, już teraz słuchajcie, możecie sobie pobrać checklistę procesu projektowego, aby, uwaga, co zrobić, sprawdzić po kolei, jakie punkty macie już odhaczone, co macie w swoim biznesie przerobione, a co jeszcze będzie wymagało przerobienia. Czyli zastanawiacie się nad tym, co u Was szwankuje, co Was stresuje, dlaczego w ogóle się stresujecie, czy macie tych klientów za dużo, za mało, czy te projekty są za małe, za duże, albo w ogóle nie są z tego sektora, w którym byście potrzebowali. I dopiero po takiej rzetelnej analizie, po takim audycie można zacząć zabierać się za zmiany. I robimy te zmiany, słuchajcie, metodą małych kroków. No bo jeżeli postanowimy sobie, że te czternaście kroków, które są na przykład w kursie, który ja pokazuję, zrealizujemy w jeden dzień, no to się oszukujemy, to jest po prostu niemożliwe fizycznie. Więc musimy dać sobie tyle czasu, ile możemy sobie dać w danym cyklu, tak? Czyli jeżeli pracujecie na etacie, no to nie będziecie pracowali nad strategią osiem godzin dziennie, no bo osiem godzin jesteście gdzieś w firmie, jeszcze musicie dojechać, zjeść i tak dalej. I może się okazać, że macie tylko godzinę dziennie, więc musicie wtedy sobie rozpisać te czternaście kroków na ileś dni. Może Wam na przykład to zajmie miesiąc, tak? Czyli miesiąc będziecie to robili, a może nawet dwa. To, co jest kluczowe, to żeby sobie to po prostu rozpisać, że w poniedziałek, w środę i w piątek mam godzinę, siadam, przerabiam materiały, wdrażam, przerabiam, wdrażam i wtedy mamy konkretny, poukładany proces projektowy u siebie i zaczynamy obserwować, jak współpraca z naszymi klientami się zmienia właśnie dzięki temu, że to jest wszystko uporządkowane, że nie działamy w chaosie. A wydaje mi się, że słowo chaos jest bardzo bliskie wielu artystom i w tym właśnie architektom i projektantom wnętrz. Dajcie znać, jeżeli się mylę. <laughs> Wydaje mi się, że nie, że to, to tak jest. Jak w ogóle słucham Was, czytam Waszych komentarzy, to widzę w komentarzach, że właśnie jest chaos <laughs> i czas może coś z tym zrobić. Każdy by chciał, ale mało kto robi, mało kto wie, jak te rzeczy uporządkować. I pamiętajcie, że żeby taki cały proces projektowy się skrócił, to potrzeba kilku rzeczy. Po pierwsze, musimy być świadomi naszych słabych stron, czyli zrobić sobie właśnie ten audyt działań, czyli sprawdzić, rozpisać, zróbcie sobie tą checklistę, do której ja Wam daję link, gdzie jesteśmy. Kolejna rzecz, jeżeli już wiemy, jakie są nasze mm, słabe punkty, musimy się zastanowić, co w całym naszym procesie możemy troszeczkę skrócić, zmniejszyć, czego robić mniej, co powinniśmy zwiększyć, dodać, żeby była większa wartość i dla klienta, i dla nas. Na przykład zwiększeniem jest dodanie dobrze zrobionego briefu i szablonu briefu, tego czego ja uczę w kursach, dodanie na przykład szablonu formularza online z pytaniami do klienta. To przyspiesza radykalnie pracę. Tak zwany F B K, formularz brief kosztorys. To są elementy, które powinniśmy dorzucić, a one przez to, że je dorzucimy, skrócą cały proces projektowy. Potem dochodzi do tego automatyzacja, tak? Czyli korzystamy z narzędzi, które automatyzują nam pracę i na przykład takimi narzędziami, które usprawniają i automatyzują, mogą być Excel z planowaniem projektu. Dużo osób nie wie, jak wyceniać projekt, ja się nie dziwię, no bo nie umieją policzyć czasu pracy. Jak nie umieją policzyć czasu pracy, no to ta wycena jest na oko i bardzo dużo osób robi w ten sposób wyceny, że pisze na grupach, słuchajcie, mam taki, taki projekt, ile za to wziąć? Co jest absurdalne, dlatego że każdy projektant po pierwsze ma inne portfolio, inne doświadczenia, mieszka w innym mieście albo na wsi, w Polsce albo za granicą, gdzie są zupełnie inne realia rynkowe i jest jakaś tam linia, szklany sufit, jeśli chodzi o cenę, bo to nie jest tak, że my sobie wymyślimy teraz z kapelusza, że weźmiemy tysiąc złotych za metr kwadrat i, i ludzie będą do nas się zgłaszać dzień i noc i my będziemy mieli od wyboru do koloru klientów. To tak nie działa. Więc zupełnie, aha, i też jeszcze kolejna rzecz, koszty. Każdy projektant może mieć zupełnie inne koszty. Koszty związane z leasingiem lokalu, leasingiem auta, w ogóle wynajmem jakiegoś biura albo posiadaniem mieszkania, które jest biurem i za które trzeba płacić rachunki. Inni robią w domu. Część osób pracuje na darmowych, na darmowych aplikacjach i programach, no a większość też jednak płaci i to niemało za licencję programów trzy D, wizualizacji i tak dalej. My to wszystko musimy wziąć pod uwagę. I dzięki temu, że pewne rzeczy upraszczamy, pewne skracamy, pewne rzeczy dodajemy albo zmniejszamy, albo coś się pojawia jeszcze ekstra, jakaś innowacja właśnie wartości, to cały ten nasz proces się modyfikuje i zmienia i dzięki temu wszystko przechodzi płynnie. I tego właśnie uczę na kursie. Więc jeżeli chcielibyście w tym roku zrobić taki mega progres, ale uwaga, bez pracy nie ma kołaczy, musicie wdrożyć te rzeczy, nie musicie ich zrobić wszystkich naraz. Robimy metodą małych kroczków. Tyle, ile możecie. Jak możecie co poniedziałek, to poniedziałek przerabiacie kursy i wdrażacie. Jak możecie dwa razy w tygodniu po godzinie, to dwa razy w tygodniu. Jak macie, jak zaczynacie, macie więcej czasu, bo macie mniej klientów, to ciśniecie na przykład poniedziałek, wtorek, środa po trzy cztery godziny i wdrażacie te rzeczy. Ale nie ma opcji, żeby po wdrożeniu tych elementów ten cały proces nie był szybszy, skuteczniejszy i krótszy. Nie ma opcji, zawsze tak będzie. Ja to sprawdziłam u każdego, u każdego to działa, ale jedna rzecz musi być wdrożona. Samo obejrzenie nic nie wystarczy.
To jest za mało. Pamiętajcie, że ten kurs nie jest wcale długi, bo razem on ma cztery i pół godziny. Ja wiem, że to jest dwadzieścia dziewięć lekcji, ale możecie sobie je sprawdzić, ile one trwają dokładnie i część rzeczy oglądać na spacerze, w aucie, gdzieś sobie jedziecie i słuchacie sobie w tle, potem wchodzicie do komputera i już przerabiacie na przykład lekcje z narzędziami, z checklistami, szablonami gotowymi i wdrażacie u siebie. My dodatkowo nagraliśmy materiały, słuchajcie, wideo, które pokazują, jak pewne rzeczy przeklikać technicznie, żeby nie było jeszcze czegoś takiego, że okej, mam narzędzie, mam kurs, ale nie wiem, jak to wsadzić, no to nawet są filmiki, które pokazują, jak pewne rzeczy włożyć do jakichś tam, czy do maila, bo usprawnianie maila jest bardzo ważne. Mnóstwo czasu tracicie na wysyłanie maili, więc tutaj musicie sobie te rzeczy zautomatyzować i to właśnie będę pokazywała. Ten kurs jest drugi raz, to jest druga edycja, w zeszłym roku była pierwsza, teraz jest druga. Najlepiej go robić właśnie na początku roku, więc dlatego go wdrażamy na początku roku. Szkoda by było, żebyście nie wykorzystali właśnie tego początku na taką dużą zmianę, bo najłatwiej po prostu pewne rzeczy wdrażać styczeń, luty, marzec i potem na tym wdrożeniu już jedziemy cały kolejny rok i nawet nie do grudnia, tylko wiele, wiele, wiele lat, dlatego że w Akademii Przedsiębiorczego Architekta jest mnóstwo członków, którzy, architektów, projektantów, którzy są już w Akademii trzeci rok, czyli wcale nie przyszli na rok, tylko już są trzeci rok, bo ciągle jest, są nowe rzeczy, które warto wdrożyć i, i ulepszyć. I tak naprawdę na tym polega też nasza praca, na ciągłym rozwoju i ulepszaniu. U nas nie ma czegoś takiego, że my się nauczymy czegoś do jakiegoś poziomu X i potem będziemy to kontynuować przez lata, bo po prostu świat nam odjedzie i my zostaniemy w tyle i będziemy mieli właśnie problem z płynnością finansową, czyli z pozyskaniem klienta, a klient przynosi nam pieniądze, my dajemy mu gotowe rozwiązania, zmianę życia właśnie w postaci zmiany wnętrz. Bardzo dużo, słuchajcie, informacji jest na blogu przedsiębiorczy architekt kropka p l, a jeżeli chcecie zajrzeć do platformy kursowej, to kliknijcie sobie agnieszka pasieka adamek kropka com. Ale tak jak mówię, nie zrażajcie się ilością, robimy metodę małych kroków. Lepiej zrobić raz w tygodniu godzinę, niż usiąść na pięć godzin, a potem przez pół roku nie zrobić nic i nic nie wdrożyć. Więc ta metoda takich małych kroków, Kaizen, jest bardzo, bardzo dobra. Okej, ja Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym A B C Przedsiębiorczego Architekta. Dołączajcie do mojej grupy Przedsiębiorczy Architekt na Facebooku, do newslettera, który się nazywa Narzędziownik Architekta. Można za darmo się zapisać. Możecie pobrać checklistę też dotyczącą tego kursu, który będzie w lutym. Też za darmo możecie sobie pobrać. No i będziemy się pewnie widzieć i słyszeć na spotkaniach, czy na żywo, czy tutaj na live'ach. Także do zobaczenia.
To tyle na dziś. Jeśli masz pomysł na kolejny odcinek, daj znać. Zapraszam Cię też na moje media społecznościowe, blog i platformę kursową. Znajdziesz mnie zawsze pod hasłem Przedsiębiorczy Architekt.